Zakończyliśmy właśnie pierwszego majora w C S dwa. Trzeba przyznać, że sprostał on chyba oczekiwaniom. Było naprawdę sporo emocji, zaskoczeń i żadna drużyna nie zdominowała całego turnieju. Jednak w Kopenhadze miały też miejsce liczne problemy techniczne oraz incydenty, które z pewnością nie powinny się wydarzyć na turnieju tak wielkiej rangi. Ale zanim zaczniemy, zapraszam cię do zasubskrybowania tego kanału i napisania opinii w komentarzu. A teraz miłego oglądania. Zaczęło się dosyć dziwnie, bowiem trzy dni przed fazą otwarcia Valve wydało update, w którym dostaliśmy pick'em, ale o dziwo nie było tam naklejek. Te mogliśmy zobaczyć jedynie w plikach gry. Powód poznaliśmy w przeddzień Majora, kiedy to P G L potwierdziło, że ze względu na problemy trzech graczy Nine Pandas z dotarciem do Kopenhagi, ich miejsce zajmie drużyna Snaxa, czyli GamerLegion. Z jednej strony fajnie, że Snax dostał szansę, ale z drugiej szkoda Sizeda, który miał wrócić na Majora po sześciu latach. Keoz, czyli gracz GamerLegion, powiedział, że dostał wiadomość o tym, że być może jednak zagra na Majorze, gdy zamawiał właśnie Bubble Tea na wakacjach w Dubaju.
What were you doing <laughs> that you were away?
I mean, I was just chilling with my girlfriend in Dubai. Uh, at the moment I received the message, I was getting just a bubble tea, and then I'm like, I'm like showing, showing to my girlfriend, oh look, it's so weird. I could maybe go to the major now, and it was like fully unbelievable.
Z innych ciekawych rzeczy, które wydarzyły się jeszcze przed Majorem, to Pasha zapowiedział, że podobnie jak w poprzednim roku, pojedzie na Majora rowerem. Niestety pierwsza faza była dla Polaków bardzo ciężka, bo ani ence, ani GamerLegion nie udało się przejść dalej. Odpadali oni z bilansem jeden do trzech oraz dwa do trzech. To ciekawe, wszystkie mecze przegrywane przez ence były rozgrywane na brazylijskie drużyny, mianowicie Imperial, Pain oraz Furię. Przez co jeszcze bardziej boli przegranie pierwszego bardzo bliskiego spotkania z Imperial. W tym meczu miał miejsce między innymi ten niesamowity ace Kylara.
Dorzucony tutaj smoke, no i właśnie o tym rozmawialiśmy wcześniej, że brakowało tej współpracy. Granat, Kylar znajduje miejsce dla siebie, teraz będzie musiał uważać na te skany, ale Kylar przed szansą, Kylar jeden, drugi, Kylar po raz trzeci, Kylar, jeszcze ważny Kylar, co robi? Kacper, Matka Boska, Kylar, coś ty zrobił! osiemnaście siedemnaście, rakieta odlatuje w kosmos, brawo Kacper!
A oto fragmenty wywiadów z Glaive'em oraz Snaxem po odpadnięciu.
Of course it does. I mean, I know the boys really wanted me to go into Royal Arena, and I really wanted it myself. We pushed ourselves a lot to coming into this event. We tried everything we could, both inside the server, outside the game. We tried a lot of different things. Didn't really work out. We even played, I think we played a bit better when we played like uh, just before this tournament. Um, nothing really clicked for us this tournament. Really unfortunate.
Uh, is there anything you'd like to say to the fans watching at home?
Mm, Yeah, of course, thank you for, for cheering. E, No i co? No i chciałbym przeprosić wszystkich polskich fanów, co oglądają. No nie wyszło, nie wyszło. Starałem się, choroba też nie pomogła. Chciałem pomścić naszych rodaków z ENCE, no nie wyszło. No biorę na siebie na klatę na pewno to Tero, no bo zostaliśmy fiuta.
Rich and then Desk, back to you.
W fazie otwarcia wystąpiły też dwa wydarzenia, które z pewnością nie powinny mieć miejsca na turnieju tak dużej rangi. Mianowicie w meczu Furia versus Koi na mapie Vertigo bomba wypadła poza mapę i nie dało się już jej podnieść.
Flanking in the meantime. Mopoz denies the plant.
Wow, that's it.
Very little time left as they go running in.
Done it.
And they can't get the bomb in time.
Oh!
Chelo didn't find it. And so the round is robbed.
Także na Vertigo w meczu Heroic versus Eternal Fire Kalexowi, czyli zawodnikowi tej drugiej formacji, w klaczu jeden na pięć skraszowało grę.
V five ahead of him.
Oh, and it looks like uh, his may have crashed.
And his computer might be crashing.
Well, maybe he alt-tabbed or something, but either way, uh, we're going to overtime, guys.
Yes, indeed we are.
<laughs> It's an unfortunate time for it to happen, isn't it? But
Obie te sytuacje nie miały większego wpływu na mecz, ale wyobraźcie sobie, co by było, gdyby ktoś przegrał przez to spotkanie o wyjście do playoffów. Ale nie uprzedzajmy. Zaskoczeniem w tej fazie mogło być też to, że udało się przejść dalej brazylijskim drużynom Pain oraz Imperial, w których raczej nikt nie pokładał zbyt dużych nadziei. No ale jednak, grały one bardzo dobrze, pokonując między innymi takie drużyny jak ence, GamerLegion czy S A W. Sam Biguzera, czyli gracz Pain, zakończył fazę otwarcia jako gracz z najlepszym ratingiem. Ostatecznie do fazy legend przeszli Heroic, Cloud nine, Ecstatic, Pain, Eternal Fire, Imperial, Furia i The Mongols. W drugiej fazie Majora zostało już tylko trójka Polaków: Siuchy, Neo oraz Taz. Zaczęła się ona bez większych zaskoczeń, no może oprócz tego, że Imperial pokonała Virtusów. Drugiego dnia wynikiem trzy zero awansowali Spirit oraz mouz, co nie było raczej większą niespodzianką. Niespodzianką natomiast mogło być to, że zarówno FaZe, jak i G dwa zakończyli ten dzień z bilansem jeden do dwóch, co znaczy, że byli już tylko jedną porażkę od odpadnięcia z turnieju. Udało im się jednak jeszcze utrzymać, więc czekał ich mecz o wszystko. FaZe miał grać z Complexity, a G dwa z Virtus Pro. Ten pierwszy mecz został wygrany przez FaZe bez większych problemów i utrudnień. Ale wtedy nadszedł czas na mecz G dwa. Virtus Pro wygrało pierwszą mapę, Overpassa, i na mapie numer dwa, czyli Inferno, przy wyniku jedenaście do jedenastu stało się coś, co nigdy nie powinno się wydarzyć. Mianowicie Virtus Pro mieli podłożoną bombę i zajęte dobre pozycje w sytuacji czterech na cztery i wtedy wydarzyło się to.
Their money at the end of the tether, at the end of the rope. The winner of this is teed up to win the map.
Jay? Has he, has he crashed? He's crashed. Oh no, in a pivotal round. He's at the, at the back of the site in the open.
Jamiemu, czyli snajperowi Virtus Pro, skraszowało grę, po czym G dwa wygrało rundę, mapę, a następnie całe spotkanie. Zobaczcie, jak mało pieniędzy mieli gracze G dwa. Gdyby to przegrali, nie mieliby pieniędzy na ostatnią rundę, a Virtus Pro miałoby naprawdę prostą drogę do wygrania wynikiem trzynaście jedenaście i wysłania ich do domu. Zobaczcie też, jak długo zajęło HooXiemu zabicie skraszowanego Jamiego. Najprawdopodobniej miałby on w tej sytuacji darmowego fraga, który mógł wygrać rundę. Później okazało się, że była to wina karty graficznej. Był to chyba pierwszy raz, gdzie ktoś przegrał tak ważny mecz bezpośrednio przez problem techniczny. A oto fragment wywiadu z Jamiem.
Uh, you seem to alt tab or crash that kind of changed the outcome.
Uh, Я проигрывал, наверное, шесть мейджоров, и каждый раз это было очень больно и обидно. Но конкретно сейчас, в данный момент, э, я особо ничего не чувствую, э, потому что это такая стадия первая, когда ты опустошен, и ты еще не понимаешь, что произошло и так далее. Но я думаю, дальше будет хуже, но грустить некогда, скоро у нас новый турнир, и это шанс реабилитироваться перед обществом и показать, на что мы способны.
Oprócz tego w fazie eliminacyjnej nie wydarzyło się już raczej nic wielkiego. Pod koniec tej fazy swoją podróż wyruszył Pasza i tym razem zebrało się całkiem sporo osób, aby pojechać razem z nim. Ostatecznie do playoffu przeszli Cloud nine, Vitality, Spirit, FaZe, Eternal Fire, Navi, mouz oraz G dwa. Już w pierwszy dzień playoffów stało się coś dosyć niespodziewanego. Mianowicie Spirit, czyli drużyna, która była faworytem do wygrania całego turnieju, przegrała z FaZe po naprawdę zaciętym meczu, który przez wielu uważany jest za jeden z najlepszych do tej pory w C S dwa. Swoje ćwierćfinały wygrali także Vitality oraz Navi, które zdecydowanie nie było faworytem, a jednak wygrało z Eternal Fire wynikiem dwa do zera. Teraz czas na ten najważniejszy ćwierćfinał. mouz versus G dwa. Nie jest to może najważniejszy, jeżeli mówimy o samą grę, ale miał na nim miejsce pewien incydent. Mianowicie, na drugiej mapie, w przerwie, na scenę wtargnęło kilka osób i musiała interweniować ochrona. W czasie przepychaniny zniszczony został puchar, a oto nagranie z całego zajścia.
We have the top fragging m0NESY, but not an indomitable one. Torzsi is right there.
Critical territory now. There's more, there's more. There's actually more, bro. Oh my god. Holy fuck. Oh shit. Yeah! Oh my god.
The major trophy. What the fuck?
So, all right, folks, it's getting a little exciting out here. So I think we're gonna go to a short break and be right back.
Okazało się, że cała ta akcja była zorganizowana przez właścicieli strony C S G O Empire, którzy sami się do tego przyznali na Twitterze. Stwierdzili, że chcieli oni zwrócić uwagę na to, że G dwa współpracuje ze skamerską stroną. Oczywiście ludzie, którzy wtargnęli na scenę, zostali złapani i oddani w ręce policji. Na same C S G O Empire spada teraz zasłużony hejt, a duże marki takie jak ence czy GamerLegion wypisują się z udziału w organizowanym przez nich turnieju. Możemy więc przejść do półfinałów. W pierwszym FaZe versus Vitality wygrało FaZe, a w drugim G dwa versus Navi zwycięzcami okazali się ci drudzy. W tym też meczu miały miejsce dwie niesamowite akcje w wykonaniu m0NESY'ego i J L-a.
It's all onto m0NESY now.
Time on his side. Time is his friend. And oh, last bullet. Alexi had a chance. It's gone now. m0NESY with just two bullets in the dual Berettas, but he knows he's done enough. The showman, a three sixty under the stars and lights. HooXi can't believe it. He's on. He's having fun. He's having way too much fun. That is majority of his health. This round going one way. Oh, or not. J L offers us another, another opportunity. This guy is such a playmaker. Back-to-back semi-finals on the major circuit.
Look at the bomb, tippy top of the ramp, and he wants more.
He wants to do one better. Hunter takes down iM. Just the gap.
But the gap, the gap.
J L! He's got another. This would be unbelievable! Ace out of J L!
No to teraz wielki finał. FaZe zmierzyło się z Navi na trzech mapach: Anciencie, Mirażu i Inferno. Pierwszą mapę dosyć łatwo, wynikiem trzynaście do dziewięciu zdobyło Navi. Na drugiej mapie widzieliśmy zaś jeszcze większą dominację, ale tym razem z drugiej strony i FaZe wygrało trzynaście do dwóch. Wszystko więc sprowadzało się do Decidera Inferno, mapy, która wielokrotnie decydowała o zwycięstwach wielkich turniejów C S G O. I tu Karrigan, prowadzący zespołu FaZe, który przez pierwsze dwie mapy radził sobie całkiem nieźle, z jakiegoś powodu nie poradził sobie wcale i zdobył tylko jedną eliminację. Zresztą cała drużyna nie miała najlepszej formy. W przeciwieństwie do Navi, które wygrało tą mapę wynikiem trzynaście do trzech, wygrywając cały turniej.
Moment of the rest of their lives is about to come through. And there's the killing blow! Navi's highest height in years! And the gamble of taking breakout players from Paris and molding them in their image pays off.
Vindication for one of Counter-Strike's brightest minds. Aleksib securing his major trophy, taking down his former roster in the semis and besting one of the greatest in-game leaders Counter-Strike has ever seen when it matters to propel this roster to new heights. He is just getting started.